Odwiozłaś, no to zrobiłaś coś fajnego w tym wypadku, nie?
No tak.
Jedno zmartwienie mniej dla wszystkich i dla kolegi też notabene, także zrobiłaś bardzo fajną rzecz. Niby dlaczego się na ciebie gniewać?
Za spóźnienie, nie?
A co to za spóźnienie?
Ja wiem.
No.
Darku, a ja mam takie pytanie.
Jakbyś się 2 godziny spóźniła, to bym się zastanawiał, ale 5 minut.
Bo czasem zdarza się tak, że ludzie na przykład trawią swoje emocje tak wewnątrz, nie? Że są świadomi tego, że tam mają jakieś dziwne stany emocjonalne czy jakieś wywałki i no niekoniecznie mają ochoty robić dramy życiowej, nie? W związku z tym wydarzeniem, nie?
Mhm.
A niektórzy właśnie są tacy na wyraz tacy emocjonalni, nie? I czy to też jest jakiś, można przypisywać temu jakiś poziom inteligencji?
Znaczy trzeba umieć rozróżnić inteligencję emocjonalną od cwaniactwa emocjonalnego. To jest pewna zasadnicza różnica w praktyce. Bo zaraz sobie powiemy, co to jest inteligencja emocjonalna, ale istnieją jeszcze pojęcia cwaniactwa emocjonalnego.
Mhm.
Cwaniactwo emocjonalne na przykład to jest sztucznie grana psychodrama, nie? Ktoś na przykład chce podkreślić wagę swoich oczekiwań, czegoś tam, no i wokół tego robi taki teatrzyk, że tak powiem, psychodramy, nie?
No więc właśnie.
Że to jest takie straszne, poważne, że należy tą osobę potraktować mega poważnie, nie? Że to jest takie w ogóle takie, jakie on to gra, nie? To jest cwaniactwo emocjonalne, ponieważ co próbuje ten człowiek zrobić? Zagrać na naszych emocjach tak naprawdę, nie? Z reguły większość ludzi da się złapać na psychodramę i jeżeli nie rozumieją, że ta osoba jest takim manipulatorem, no to co zrobi?
Już wstaję obok ciebie.
No da się ponieść emocjom, nie? Pomyśli, że to jest rzeczywiście takie straszne, takie potrzebne, no i da tej osobie to, co ona chce, no. Oczywiście w tej psychodramie jest często dużo mechanizmów kolorowania wszystkiego, prawda? Wszystko jest takie podkolorowane, podkręcane, prawda? I często podkręcane nad wyraz, nie? Często podkręcane na wyraz. Oczywiście, jak załapiemy, o co chodzi, to po fazie wkurzenia już potem myślimy inaczej, nie? Ale to już trzeba do tego dojść. Nawiasem mówiąc, na dłuższą metę, tak patrząc, takie osoby, które się bawią w cwaniactwo emocjonalne, często kręcą sobie bicz na samego siebie.
A czemu?
Bardzo prostej przyczyny. Podam przykład mojej sąsiadki z bloku, która już obecnie nie żyje, ponieważ ona była mistrzem psychodramy polegającej na tym, że jak od reszty rodziny nie dostawała tego, co chce, to natychmiast była chora, mdlała, chwytała się za serce, padała na podłogę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W końcu się jej udało.
Oczywiście, proszę?
W końcu się jej udało.
No przez wiele lat jej się udawało, dopóki rodzinka nie rozpoznała, że to jest psychodramat, nie? No i jak ona potem dalej grała te swoje psychodramy, typu jak nie dostała czegoś, to za serce i padała, no to wszyscy nad nią przechodzili, do drugiego pokoju szli, w ogóle się nią nie przejmowali. Na zasadzie chcesz, leż, nie? Co nas obchodzisz? No i wyrobili w sobie pewną znieczulicę, jeżeli chodzi o nią.
Mhm.
Pewnego dnia, bo to już była starsza osoba, autentycznie miała atak serca, autentyczny. Przeszli nad nią, poszli dalej, nie? Tylko coś im za długo leżała. Przyszli sprawdzić, no już zimna była, nie?
Ojej.
Ale czyja to jest wina? Naturalnym skutkiem jest to, że oni się po prostu znieczulili na nią, nie? Lata to trwało, no to po prostu myśleli, że to jest kolejna jej fanaberia, nie?
Mhm.
Ale tym razem to nie była fanaberia, to było naprawdę.
A czy można sobie odreagować podatność na coś takiego, że nas to naprawdę rusza?
Tak.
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 Takie.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Za to przede wszystkim, wiesz, za takie rzeczy są atakowane takie grupy jak my na przykład, nie? Że sekty doprowadzają do znieczulicy społecznej, nie? Żadnego współczucia w was. No na takie rzeczy żadnego, to fakt. Absolutnie żadnego. Z nami albo konkretnie, albo wcale i nie ma trzeciej opcji. W ogóle nie ma planu C, także no ci, co grają, że tak powiem, co używają emocji do manipulacji, mają wtedy bardzo duży problem, bo nic nie mogą.
A tym ludziom zwyczajnie brakuje uwagi, tak? Oni potrzebują.
Różnie. Najczęściej brakuje uwagi, czasem chcą coś wymusić w ten sposób, nie? Czasem powiedzmy sobie coś osiągnąć, no. Różnie, różnie to bywa. Zawsze, zawsze jak ktoś gra emocjami, to chce czegoś. No, nie robimy rzeczy bez przyczyny, prawda? Ten człowiek czegoś chce.
No właśnie.
Tylko że robi to w taki, a nie inny sposób, nie?
Czasem naprawdę cierpią, jest to wyraz, mówię, że czasem naprawdę cierpią i jest to wyraz niemocy.
Mogę... Proszę? Tak, tylko że widzisz, problem polega na tym, że w głupi sposób to przekazują, bo tym bardziej drażnią i budują, jakby prowokują działania zachowawcze z naszej strony, niż jakieś takie sprowokowanie do faktycznego wgłębienia się na zasadzie, no dobra, mów, czy masz problem, nie?
No tak, tak.
Może coś znajdziemy, może coś załatwimy, nie? Najczęściej powoduje to efekt odwrotny, że my uciekamy i się bronimy przed taką osobą, nie? Od razu sobie kodujemy, że ta osoba to manipulator, nie?
Mhm.
Bo w pewnym sensie to jest manipulator, jakby na to nie spojrzeć. Ja rozumiem, kiedy na przykład emocjonalnie nad wyraz pewne rzeczy pokazuje jakieś dziecko 3-4-letnie przede mną. To mogę w pełni zrozumieć, ponieważ trudno od 3-4-latka żądać, żeby był dorosły emocjonalnie jak dwudziestoparolatek, nie? On dopiero przed nim jest ten czas, żeby to rozwinąć. On dopiero jest przed tą lekcją, a nie za tą lekcją, więc trudno, żebym ja oczekiwał, żeby on zrozumiał. W tym wypadku muszę myśleć za siebie i za niego, nie? W pewnym sensie. No bo no cóż może emocjonalnie zrobić 3-4-latek? Co najwyżej jak potrafi wyrazić te emocje, nie? To wszystko. Więc tutaj muszę myśleć za dwóch i to jest dla mnie zrozumiałe. Też do pewnego momentu, bo jak będzie dobrze wychowywany i ta emocjonalna inteligencja będzie rozwijana, w pewnym momencie już nie będę musiał za niego myśleć, ale do tego momentu akceptuję to, że muszę uważać tutaj, używać swojej empatii, żeby doskonale wyczuć, o co chodzi, o co jemu chodzi, prawda, czego chce, czego nie chce i tak dalej. Natomiast no, inną sprawą jest, kiedy mam przed sobą dorosłego człowieka. To jest zupełnie już inna gra, zupełnie inna para kaloszy, także o tym też trzeba tutaj wiedzieć. Co to jest inteligencja emocjonalna? Jak sądzicie?
Umiejętność spojrzenia na emocje z dystansem.
W pewnym sensie też.
Że nie zagłębiam się w nie, tylko tak obserwuję.
Jest to część, na pewno.
Rozumienie tych emocji, jaką informację przekazują i też jak je generujemy.
Może bardziej umiejętność radzenia sobie z nimi, no bo może inaczej, tak dla mnie emocje przychodzą pod wpływem czynników zewnętrznych, tak to nazwijmy, nie? To nie jest coś, co ja świadomie wywołuję, więc bardziej umiejętność radzenia sobie z tym.
Okej.
Że nie zawładnie mną złość, tylko na przykład ją, no nie wiem, przekieruję na coś albo na chwilę schowam, wyrażę gdzie indziej, bo na przykład tutaj nie mogę, czy coś takiego.
Jest to też element inteligencji emocjonalnej.
To są reakcje na wydarzenia, nie? Znaczy reakcja emocjonalna.
Ale świadome.
Też.
Sposób, jak reagujemy.
Dobrze, zapiszcie sobie, bo tak w sumie przygotowałem wam to trochę w takich punktach, żeby to miało taki sens. Więc powiedzmy sobie, każdym podpunkcie sobie to wszystko omówimy. Przede wszystkim, po pierwsze, inteligencja emocjonalna jest to zdolność nazywania, rozpoznawania i nazywania emocji i różnych stanów emocjonalnych, zarówno u siebie, jak i u innych ludzi.
Jestem przy rozpoznawaniu.
Proszę?
Jestem przy rozpoznawaniu.
Inteligencja emocjonalna jest to zdolność rozpoznawania i nazywania emocji i stanów emocjonalnych zarówno u siebie, jak i u innych ludzi. I tutaj muszę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Po pierwsze, rozpoznawanie własnych emocji. Wiadomo, o co chodzi, prawda? Jeżeli nie rozpoznajemy własnych emocji, nie wiemy, co to są za emocje i skąd, no to tak naprawdę w pewnych kwestiach błądzimy po omacku. W pracy nad sobą, w jakimś takim ułożeniu sobie pewnych rzeczy. Ale jest też tutaj bardzo ważne, żeby swoją inteligencją emocjonalną mieć zdolność rozpoznawania emocji i stanów emocjonalnych u innych ludzi. I tutaj uwaga, ponieważ